Życie pełne jest niewidzialnych pułapek, które czyhają na nasze myśli i emocje każdego dnia. Każdy z nas doświadcza momentów zwątpienia, lęku i pesymizmu, które niepostrzeżenie potrafią przejąć kontrolę nad naszym umysłem. To właśnie te myśli decydują o tym, czy idziemy naprzód, czy tkwimy w miejscu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś potrafił skutecznie eliminować negatywne myśli? Czy jesteś gotów odkryć metody, które pozwolą ci odzyskać spokój i kontrolę nad własnym umysłem? Filozofia stoicka, choć powstała tysiące lat temu, skrywa w sobie mądrość, która dzisiaj jest bardziej aktualna niż kiedykolwiek. Stoicyzm nie tylko pomaga przetrwać trudności, ale także przekształca je w cenne lekcje. Dzięki niemu negatywne myśli mogą stać się motorem napędowym twojego rozwoju, zamiast blokować cię na drodze do szczęścia. Wyobraź sobie, że potrafisz spojrzeć na każdy problem z nową perspektywą i odnaleźć w nim wartość, której wcześniej nie dostrzegałeś. W dzisiejszym świecie pełnym hałasu, presji i nieustannego porównywania się z innymi, stoicyzm daje ci narzędzia do osiągnięcia wewnętrznej harmonii. Wyobraź sobie, że zamiast reagować impulsywnie na stres i zmartwienia, potrafisz zareagować spokojem i racjonalnym podejściem. Czy nie byłoby wspaniale żyć bez ciężaru ciągłych negatywnych myśli, które odbierają ci energię i radość życia? Nauczysz się, jak akceptować to, czego nie możesz zmienić, a jednocześnie skoncentrować się na tym, co naprawdę jest w twojej mocy. To klucz do autentycznej wolności i spokoju umysłu. Stoicyzm pokazuje, jak odcinać się od niepotrzebnego chaosu i odnaleźć sens nawet w najmniejszych aspektach codzienności. Każda chwila może stać się okazją do wzrostu, jeśli tylko nauczysz się patrzeć na nią z właściwej perspektywy. Czy zastanawiałeś się, jak wiele tracisz, pozwalając, by inni ludzie lub niesprzyjające okoliczności wpływały na twoje myśli? Stoicyzm daje ci siłę, by stawiać granice i chronić swoją wewnętrzną przestrzeń. To jak stworzenie bezpiecznej twierdzy, do której negatywność nie ma dostępu. Pomyśl o tym, jak pewność siebie wzrasta, gdy nie musisz martwić się o opinię innych i jesteś wierny własnym wartościom. Każdy dzień to nowa szansa, by przekształcić negatywne myśli w konstruktywne działania. Zamiast pozwalać, by zmartwienia cię paraliżowały, możesz je wykorzystać jako paliwo do osiągania swoich celów. To nie jest teoria, to praktyczna mądrość, którą możesz zastosować już teraz. Otwórz się na nowe podejście, które sprawi, że odzyskasz poczucie kontroli i spokój ducha. Możesz odkryć, jak proste techniki, takie jak oddech, refleksja czy zmiana perspektywy, potrafią zdziałać cuda. Stoicyzm to nie tylko filozofia, to styl życia, który daje ci niezawodne narzędzia do radzenia sobie z przeciwnościami. Wyobraź sobie, że masz kompas, który zawsze prowadzi cię w stronę spokoju i harmonii, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie. Nie pozwól, aby negatywne myśli nadal kontrolowały twoje życie.
Odkryj w sobie siłę, która drzemie głęboko w twoim wnętrzu. Prawdziwa wolność zaczyna się w umyśle. Jeśli pragniesz odzyskać równowagę, spokój i pełną kontrolę nad swoimi emocjami, stoicyzm jest kluczem, który może otworzyć drzwi do zupełnie nowego świata. Zapraszam Cię do wspólnej podróży po mądrości stoików. Jeśli te idee rezonują z Tobą, pozwól sobie na więcej, odkrywaj, ucz się i rozwijaj każdego dnia. Znajdziesz tu jeszcze więcej inspirujących treści, które pomogą Ci odmienić swoje życie. Śledź ten kanał, by nie przegapić kolejnych kroków na drodze do wewnętrznego spokoju i spełnienia. Stoicyzm to nie tylko starożytna mądrość, to praktyczny przewodnik, który może stać się Twoim codziennym wsparciem. Czy jesteś gotowy, by wprowadzić te zmiany w życie? Nie zwlekaj. Zanurz się w świecie, gdzie negatywne myśli nie mają władzy nad tobą, a spokój umysłu staje się twoją codziennością. Pierwsze, praktykuj uważność. Mindfulness. Praktyka uważności polega na całkowitym skupieniu na teraźniejszości. Zamiast pozwalać myślom krążyć wokół przeszłych błędów lub przyszłych obaw, uczysz się koncentrować na tym, co dzieje się tu i teraz. To jak otwarcie nowego okna w dusznym pokoju pełnym negatywnych myśli. Powietrze staje się świeże, a twój umysł klarowniejszy. Uważność sprawia, że każda chwila nabiera znaczenia, a niepokój traci swoją moc. Spacerując po lesie, poczuj zapach drzew, dotykaj szorstkich liści, słuchaj szelestu pod stopami. W tym momencie przeszłość i przyszłość przestają istnieć. Pozostaje tylko harmonia chwili, która koi twoje zmartwienia. Dzięki takiemu podejściu, nawet codzienne czynności stają się źródłem spokoju. Uważność pozwala dostrzec piękno, które wcześniej było zasłonięte zasłoną negatywności. Podczas mycia naczyń poczuj ciepło wody, zapach płynu, delikatność piany na dłoniach. Takie proste działania mogą stać się medytacją, która oczyszcza umysł. Praktyka uważności to nie tylko technika, to sposób życia, który wzmacnia twoją odporność psychiczną. Regularne praktykowanie pozwala ci lepiej radzić sobie z negatywnymi myślami. Zamiast pozwalać umysłowi dryfować ku czarnym scenariuszom, uważność przynosi ci zakotwiczenie w teraźniejszości. W tej chwili, tu i teraz, wszystko jest do opanowania. To przypomina układanie puzli, każdy mały element jest ważny i układa się w pełny obraz spokoju. Dzięki temu stajesz się bardziej świadomy siebie i swoich emocji. Kiedy pojawiają się negatywne myśli, zamknij oczy i weź głęboki oddech. Skup się na powietrzu wypełniającym płuca. Uważność pozwala ci zrozumieć, że myśli są jak chmury na niebie, pojawiają się i znikają.
To ty decydujesz, na które z nich patrzeć, a które zostawić za sobą. Drugie, zastanów się nad tym, co możesz kontrolować. Życie pełne jest sytuacji, które wymykają się spod kontroli. Filozofia stoicka uczy, by rozróżniać, co można zmienić, a co pozostaje poza naszym zasięgiem. Skupianie się na tym, nad czym masz władzę, daje ci siłę i spokój. To jak chwytanie steru na wzburzonym morzu, wciąż możesz kontrolować kierunek, nawet jeśli nie możesz kontrolować fal. Kiedy pada deszcz, nie masz wpływu na pogodę, ale możesz wybrać, czy będziesz narzekać, czy założysz płaszcz i pójdziesz przed siebie. Takie myślenie uwalnia od frustracji. To pozwala skoncentrować się na działaniach, które naprawdę mają znaczenie. Uświadomienie sobie tej różnicy sprawia, że życie staje się prostsze. W pracy, jeśli współpracownik nie wywiązuje się z obowiązków, zamiast złościć się, skup się na swoim zadaniu. Masz wpływ na własne zaangażowanie, nie na zachowanie innych. Taka postawa chroni twój spokój i buduje twój autorytet. Świadomość kontroli nad sobą daje poczucie wewnętrznej siły. Codzienne życie stawia wiele wyzwań, ale nie każde z nich wymaga twojej energii. Zamiast walczyć z przeciwnościami, których nie możesz zmienić, skieruj uwagę na te obszary, gdzie masz realny wpływ. To jak podlewanie kwiatów w ogrodzie, pielęgnujesz to, co może wzrosnąć, zamiast martwić się chwastami, których nie da się usunąć. Wyobraź sobie, że twoje myśli są jak światło latarki. Skieruj je na to, co możesz zmienić, a reszta pogrąży się w ciemności. Dzięki temu negatywne myśli tracą na sile. Kontrolując swój umysł, kontrolujesz swoje życie. To poczucie panowania nad sobą jest kluczem do spokoju ducha. Trzecie, kwestionuj prawdziwość swoich myśli. Negatywne myśli mają skłonność do przesady i dramatyzowania rzeczywistości. Często akceptujemy je jako prawdę, nie zastanawiając się, czy naprawdę mają podstawy. Stoicyzm uczy, by je kwestionować i poddawać analizie. To jak weryfikowanie plotek, zanim uznasz coś za fakt, sprawdź źródło i dowody. Takie podejście osłabia moc destrukcyjnych myśli. Gdy pojawia się myśl, nic mi się nie udaje, zapytaj siebie, czy to naprawdę prawda. Przypomnij sobie sytuacje, w których osiągnąłeś sukces. Może to była pochwała w pracy lub ukończenie trudnego projektu. Negatywne myśli rzadko są absolutną prawdą. Gdy je kwestionujesz, odkrywasz, że są tylko cieniami rzeczywistości, a nie rzeczywistością samą w sobie. Wyobraź sobie, że podczas prezentacji popełniłeś drobny błąd. Umysł podsuwa myśl: ośmieszyłem się przed wszystkimi.
Czy naprawdę każdy skupił się na tym błędzie? Prawdopodobnie większość osób nawet tego nie zauważyła. Kwestionowanie myśli to jak otwieranie zasłon. Wpuszczasz światło obiektywizmu do mrocznego pokoju własnych osądów. Rozważ, jakie dowody potwierdzają twoje myśli. Jeśli ich nie ma, pozwól sobie je odrzucić. Ta praktyka uwalnia cię od ograniczających przekonań. Twoje myśli nie zawsze odzwierciedlają prawdę, są jedynie interpretacjami. Świadomość tego daje ci narzędzie do zmiany perspektywy i odzyskania kontroli nad własnym umysłem. Każdego dnia, gdy pojawi się negatywna myśl, traktuj ją jak oskarżenie w sądzie. Czy są dowody? Czy to tylko przypuszczenia? Dzięki tej metodzie uczysz się nie przyjmować wszystkiego bezrefleksyjnie. Twój umysł staje się filtrem, który przepuszcza tylko te myśli, które naprawdę ci służą. Czwarte, używaj afirmacji pozytywnych i realistycznych. Słowa mają ogromną moc, mogą budować lub niszczyć. Negatywne myśli często wynikają z negatywnego dialogu wewnętrznego. Zamiast mówić sobie nie dam rady, powiedz zrobię wszystko, co w mojej mocy. Realistyczne afirmacje pomagają przekształcić twoje nastawienie i dają ci siłę do działania. To jak zamiana ciemności na światło. Wyobraź sobie, że masz przed sobą trudne zadanie. Zamiast myśleć na pewno się pomylę, powiedz jestem dobrze przygotowany i zrobię to najlepiej, jak potrafię. Taka zmiana perspektywy wzmacnia twoją pewność siebie. Twoje myśli wpływają na twoje działania, jeśli myślisz pozytywnie, działasz skuteczniej. Każdego ranka powtarzaj sobie afirmacje, które odzwierciedlają twoje mocne strony. Jestem zdyscyplinowany. Jestem wystarczająco silny, by poradzić sobie z wyzwaniami. Te słowa działają jak mentalna zbroja, chroniąc cię przed negatywnymi myślami. Nawet jeśli nie wierzysz w nie od razu, z czasem staną się twoją rzeczywistością. Kiedy pojawiają się myśli pełne zwątpienia, używaj afirmacji jako przeciwwagi. To jak gaszenie pożaru wodą. Pozytywne słowa neutralizują destrukcyjne myśli i pozwalają ci odzyskać spokój. Twój umysł zaczyna wierzyć w to, co mu powtarzasz. Regularne stosowanie afirmacji to trening mentalny, który wzmacnia twoją odporność psychiczną. Podczas stresującej sytuacji powiedz sobie, jestem spokojny i skoncentrowany. Te słowa mają moc przywracania równowagi. Twoje myśli są jak nasiona, to, co zasiejesz, będzie rosnąć. Jeśli zasiejesz pozytywne afirmacje, zbierzesz pewność siebie i spokój ducha. Piąte, akceptuj rzeczy takimi, jakie są. Akceptacja nie oznacza rezygnacji, to świadome uznanie rzeczywistości. Stoicyzm uczy, że walka z tym, czego nie można zmienić, prowadzi tylko do frustracji. Akceptując sytuację, zyskujesz wewnętrzny spokój i przestrzeń do działania. To jak puszczenie balastu, który ciągnie cię w dół. Gdy planujesz wycieczkę, a pada deszcz, zamiast się złościć, zaakceptuj pogodę. Może to okazja, by odkryć inne atrakcje. Akceptacja pozwala znaleźć nowe możliwości. Twoja energia nie idzie na walkę z rzeczywistością, ale na adaptację. Dzięki temu zyskujesz większą elastyczność w działaniu. W relacjach międzyludzkich akceptacja oznacza uznanie, że nie zmienisz innych ludzi. Jeśli ktoś zachowuje się w sposób, który cię irytuje, zaakceptuj to, zamiast próbować go zmieniać. To przynosi ulgę i pozwala skupić się na własnym spokoju. Akceptacja daje ci wolność od niepotrzebnych konfliktów. Wyobraź sobie, że straciłeś pracę. Możesz pogrążyć się w rozpaczy lub zaakceptować sytuację i zacząć szukać nowych możliwości. Akceptacja otwiera drzwi, które wcześniej były zamknięte. Dzięki niej życie staje się mniej bolesne, a bardziej konstruktywne. To jak nauka płynięcia z prądem, zamiast walczyć z falami. Akceptacja nie jest pasywnością, to mądrość, która pozwala działać skuteczniej. Przyjmując rzeczywistość taką, jaka jest, uwalniasz się od ciężaru nierealnych oczekiwań. W tym spokoju odkrywasz nową siłę, która pozwala ci iść naprzód z większą pewnością siebie. Szóste, ćwicz wdzięczność za to, co masz. Wdzięczność to potężne narzędzie w walce z negatywnymi myślami. Stoicyzm podkreśla znaczenie doceniania tego, co już masz, zamiast skupiania się na brakach. Gdy koncentrujesz się na tym, za co możesz być wdzięczny, automatycznie przesuwasz uwagę z problemów na pozytywne aspekty życia. To jak przesunięcie obiektywu kamery na jaśniejszy obraz, który rozświetla twoją rzeczywistość. Codzienne praktykowanie wdzięczności pomaga zmienić sposób myślenia. Zamiast myśleć, nie mam wystarczająco dużo, przypomnij sobie, że masz dach nad głową, jedzenie, przyjaciół. Wdzięczność działa jak mentalny balsam, który łagodzi zmartwienia i daje poczucie obfitości. Świadomość, że masz więcej, niż ci się wydaje, przynosi spokój i satysfakcję. Wyobraź sobie poranek, gdy czujesz się przytłoczony obowiązkami. Zamiast myśleć o tym, czego nie masz, zwróć uwagę na rzeczy, które działają na twoją korzyść. Ciepła kawa, zdrowe ciało, słońce za oknem to drobne cuda, które często ignorujesz. Ta zmiana perspektywy od razu rozluźnia napięcie i przypomina, że życie nie jest aż tak ponure. Praktykuj wdzięczność każdego wieczoru, zapisując trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być nawet małe sukcesy, jak miła rozmowa z kimś bliskim lub chwila relaksu po ciężkim dniu. Kiedy uczysz się dostrzegać dobro w codzienności, negatywne myśli tracą swoją siłę. Wdzięczność sprawia, że czujesz się bogatszy emocjonalnie, nawet jeśli nic materialnego się nie zmieniło. Wdzięczność to jak ciągłe przypominanie sobie, że życie ma wiele warstw piękna. Nawet w trudnych chwilach zawsze znajdziesz coś, co warto docenić. Ta umiejętność chroni cię przed mentalnym zniechęceniem i daje siłę, by iść naprzód z optymizmem i spokojem. Siódmy, skup się na teraźniejszości. Stoicyzm uczy, że przeszłość już minęła, a przyszłość jeszcze nie nadeszła. Skupienie się na teraźniejszym momencie jest kluczem do pokonania negatywnych myśli. Gdy twój umysł błądzi w przeszłości lub martwi się przyszłością, tracisz kontakt z tym, co jest tu i teraz. Życie dzieje się w teraźniejszości, to jedyny moment, który naprawdę kontrolujesz. Podczas spaceru zamiast rozmyślać o problemach, poczuj wiatr na twarzy, zapach kwiatów i dźwięk kroków na ścieżce. Całkowite zanurzenie się w chwili obecnej działa jak odświeżający oddech dla umysłu. Twoje myśli stają się klarowne, a zmartwienia odsuwają się na dalszy plan. To jak powrót do siebie, do najprostszego i najprawdziwszego stanu bycia. Jeśli w pracy przytłacza cię stres, zamiast martwić się o konsekwencje błędów, skup się na jednym zadaniu naraz. Pełne zaangażowanie w obecną czynność sprawia, że umysł przestaje krążyć wokół negatywnych scenariuszy. Teraźniejszość daje ci możliwość działania, to jedyna chwila, w której możesz coś zmienić. W relacjach z bliskimi zamiast myśleć o wcześniejszych konfliktach lub obawiać się przyszłych nieporozumień, bądź obecny tu i teraz. Słuchaj z uwagą, patrz w oczy, ciesz się chwilą spędzoną razem. To wzmacnia więzi i pozwala czerpać radość z relacji, zamiast zatracać się w negatywnych myślach. Skupienie na teraźniejszości to jak kotwica, która stabilizuje cię podczas sztormu myśli. Gdy koncentrujesz się na chwili obecnej, odzyskujesz kontrolę nad swoim umysłem i emocjami. Życie staje się pełniejsze, a negatywne myśli tracą swoją władzę nad tobą. Ósme, praktykuj medytację i techniki oddechowe. Medytacja i techniki oddechowe to skuteczne sposoby na uspokojenie umysłu i wyciszenie negatywnych myśli. Stoicy wierzyli, że regularne ćwiczenie umysłu wzmacnia odporność psychiczną. Medytacja pozwala ci obserwować myśli, zamiast się z nimi utożsamiać. To jak stawanie się widzem własnego umysłu, a nie aktorem, który musi reagować na każdą myśl. Usiądź w cichym miejscu, zamknij oczy i skup się na oddechu. Wdech i wydech, pozwól myślom przepływać, nie zatrzymując się na żadnej z nich. Gdy pojawia się negatywna myśl, zauważ ją i pozwól jej odpłynąć jak chmurze na niebie. Ta praktyka uczy cię, że myśli nie mają nad tobą mocy, jeśli nie dajesz im uwagi. Kiedy czujesz napięcie, spróbuj techniki głębokiego oddychania. Wdech przez cztery sekundy, zatrzymanie na cztery sekundy, wydech przez sześć sekund. Oddech to naturalny sposób na uspokojenie układu nerwowego. Z każdym wydechem wyobrażaj sobie, że wypuszczasz negatywne myśli i napięcie z ciała.
Podczas medytacji regularnie wracaj do oddechu. To twój punkt kotwiczenia, który przywraca ci spokój. Z czasem zauważysz, że negatywne myśli pojawiają się rzadziej, a ty reagujesz na nie z większym dystansem. Medytacja to jak trening mentalny, który wzmacnia twoją zdolność do kontrolowania własnego umysłu. Wprowadzenie krótkiej medytacji do codziennej rutyny, nawet pięć do dziesięciu minut dziennie, przynosi znaczące korzyści. To chwila dla siebie, która pozwala ci zresetować umysł i zyskać jasność myśli. Negatywne myśli tracą swoją moc, gdy uczysz się patrzeć na nie z perspektywy spokoju i uważności. Podróż przez stoicką mądrość, którą właśnie odbyłeś, jest dopiero początkiem. Każda zasada, każda myśl i każda technika mają potencjał, by odmienić twoje życie. Wyobraź sobie codzienność, w której negatywne myśli nie mają nad tobą władzy, a ty kroczysz pewnie w stronę spokoju i harmonii. Stoicyzm daje ci narzędzia, by żyć bardziej świadomie i z większą pewnością siebie, niezależnie od przeciwności losu. To filozofia, która nie tylko uczy, jak przetrwać burzę, ale także jak odnaleźć w nich siłę do dalszego wzrostu. Czy nie jest fascynujące, że rozwiązania twoich problemów mogą tkwić w prostych, starożytnych zasadach? Wiedza, która przetrwała tysiące lat, może teraz stać się twoim sprzymierzeńcem w codziennej walce z negatywnymi myślami i emocjami. Stoicyzm to więcej niż filozofia, to klucz do życia pełnego spokoju, kontroli i radości. Warto pozwolić sobie na chwilę refleksji i wdrożyć te zasady krok po kroku. Droga do spokoju umysłu nie jest łatwa, ale nagroda, która czeka na końcu, jest bezcenna. Z każdym krokiem zbliżasz się do prawdziwej wolności tej, która zaczyna się w twoim umyśle. Nie pozwól, aby zwątpienie lub lęk cię powstrzymały. Pamiętaj, że masz w sobie siłę, by zmieniać swoje myśli i, co za tym idzie, swoje życie. Stoicyzm daje ci narzędzia, ale to ty decydujesz, jak ich u. Każdego dnia masz szansę stać się lepszą wersją siebie. Warto odkrywać te możliwości i cieszyć się wewnętrznym spokojem, który daje prawdziwą satysfakcję. Jeśli czujesz, że te idee są tym, czego potrzebujesz, nie zatrzymuj się. Pozwól, by ta podróż trwała dalej. Śledząc ten kanał, będziesz na bieżąco z nowymi treściami, które dostarczą ci kolejnych inspiracji i wskazówek. To miejsce, gdzie stoicka mądrość łączy się z codziennymi wyzwaniami, pomagając ci żyć pełniej i spokojniej. Razem możemy odkrywać, jak pokonywać przeszkody i cieszyć się życiem w zgodzie ze sobą. Niech ta podróż trwa. Subskrybując ten kanał, otwierasz drzwi do świata, w którym negatywność traci swoją moc, a ty odzyskujesz kontrolę nad swoim losem. Nie przegap kolejnych kroków na drodze do wewnętrznego spokoju i harmonii. To właśnie tutaj znajdziesz wsparcie, inspirację i wiedzę, które pomogą ci osiągnąć życie, o jakim marzysz.